Polski z Grażyną, yeah, yeah. Jaka jestem? Ach, to jest bardzo trudne pytanie. Myślę, że jestem miła i wyrozumiała. Na pewno jestem szczęśliwa, bo jestem zdrowa. Mam wspaniałą rodzinę, cudowną przyjaciółkę i <laughs> szalonego psa. Jestem wysoka i szczupła. Myślę, że mam dobry charakter. Czasami jestem kreatywna, wtedy gotuję i robię zdjęcia, tak jak Tobiasz. Co jeszcze? Hmm, mam nadzieję, że mam dobre poczucie humoru, bo uwielbiam żartować.